Słowo, a właściwie sformułowanie czwarte, to sformułowanie to wydaje mi się. Czwarte wyrażenie to wydaje mi się i tu trzeba być bardzo ostrożnym, bo może to być zaproszenie dla przeciwnika, żeby odpowiedział, nie jest to jedyna rzecz, która ci się wydaje. Podobnie deprecjonujące Twoją wypowiedź jest częste używanie określenia wydaje mi się w sytuacjach, gdzie wcale tej niepewności nie ma. Jeśli jesteś czegoś pewien, to wyrażaj się adekwatnie i stanowczo, a jeśli tej pewności nie masz albo co gorsza, tylko ci się wydaje, to lepiej powstrzymaj się całkowicie z wypowiedzią na ten temat, aż będziesz faktycznie wiedział. W przeciwnym razie bardzo podkopujesz swój autorytet. Wiele osób czysto asekurancko mówi, że coś im się wydaje, choć nie jest to potrzebne i rzeczywiście wiedzą, o czym mówią. Przestań zaliczać się do tego grona. Znacznie lepiej brzmi w mojej praktyce, z mojego doświadczenia, na podstawie tego, co obserwuję. To pokazuje, że masz konkretne podstawy do swoich stwierdzeń, a nie bazujesz na tym, co ci się wydaje. Oczywiście nie chodzi o to, żeby tego sformułowania w ogóle nie używać, bo przecież mówiąc o konkurencji możesz powiedzieć, że im coś się wydaje. Na przykład konkurencji może się wydawać, że to będzie dla Pana dobre rozwiązanie. W odniesieniu do siebie mów to raczej tylko w sytuacji, gdy chcesz podkreślić cień wątpliwości i przypuszczenia, a nie bazowanie na konkretach, czyli raczej w sytuacjach prywatnych i to też nie dość często. Zajrzyj na stronę relacje.biz i zaobserwuj mój profil po więcej.